Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku z konkursem kopertowym na moim kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj kolejne cztery koperty i cztery paczuszki zdrapek. Zobaczymy, co uda się wydrapać. Dla kogo będę drapać zdrapki, a dla kogo nie, no bo jak wiecie, są tutaj szczęśliwe trafy, czyli gwarantowana wygrana, e, więc no nie wiadomo, w której kopercie się trafi nie zdrapka. <laughs> Na samym wstępie jeszcze chciałabym Was bardzo, bardzo serdecznie poprosić, że jeżeli oglądacie mnie tak, wiecie, z ukrycia, a nie subskrybujecie, no to to wystarczy tylko kliknąć. Nic Was to nie kosztuje, a y, ja jestem przeszczęśliwa, że Was przybywa. Także kliknijcie tam na dole, y, dajcie suba i zapraszam do oglądania. Mam dzisiaj koperty z numerkiem osiem, Niula ze Szczecina, siedemnaście, Justynka z Zdrapkomisia, siedemdziesiąt, Monisia Drapie i osiemdziesiąt osiem, Syla P. Także zaczniemy sobie od, może od końca. Tyle odcinków dawałam z początkowymi, że może czas zacząć od końca drapać. <laughs> Syla P. Tutaj mamy, czyli pewnie Sylwia. Powiem Wam, że już nie pamiętam yy, imion z przelewów, ale tak właśnie podejrzewam. osiemdziesiąta ósma koperta, także trzymamy mocno kciuki, co tutaj będzie. O, o. Ekstra, nie było tak źle. <laughs> Mega pensja z numerkiem dwudziestym piątym. Także kochana, trzymamy mocno za Ciebie kciuki i biorę się za drapanie. dwudziesty piąty. Muszę sobie tylko notować, żeby potem się nie pogubić. No i że akurat mega pensję mam od końca układaną, to to jest zdrapeczka pierwsza, jaką miałam tutaj wyjętą. Trzymamy mocno za Ciebie, kochana, kciuki. Tutaj wygrywające liczby szukamy, żadnych symboli więcej nie ma. Ewentualnie, no, mega pensja razy dwa, wtedy wygrywamy główną, ale nie wiem, czy jest główna. O, dobra, i szukamy tak, dwa, dwadzieścia cztery, siedem, dwadzieścia pięć i trzy. Zobaczymy. Oczywiście proszę o serduszka dla wszystkich uczestników w komentarzach. czterdzieści dwa mamy. dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden i czterdzieści siedem. Także pierwsza linijka nic. dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, mega pensja po raz pierwszy, sześć i osiem.
Nie, coś ten drapak mnie zawodzi. <laughs> czterdzieści trzy brak. dziewięć nie ma. Jest dwadzieścia pięć, zobaczcie, dwadzieścia pięć w numerze dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Lubię takie zbieżności. Jedyneczka i czterdzieści dziewięć brak. Ostatnia linijka. I tutaj mamy tak trzynaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, cztery i siedemnaście. Pod dwadzieścia pięć kryje się dwie dyszki. Fajnie. Zobaczymy kontrolne sobie. Jest G. Dobra, super. Zdrapeczka wygrana. Odkładam. Muszę sobie tylko zapisać na kopertce. O. Ja sobie notuję, w jakich zdrapkach powpadały już jakie wygrane, żeby później się w niczym nie pogubić. Koperta z numerkiem siedemdziesiątym. Moni się drapie, także do Moni na kanał serdecznie Was zapraszam. Wpadajcie, zostawcie po sobie ślad, subskrypcję, łapeczki, komentarz, cokolwiek, co tylko zechcecie. I tutaj u Moni mamy mega pensja z numerkiem siódmym. Oj, to będzie mega szybki odcinek, coś tak czuję. Mega pensja numer siódmy. I lecimy. Tutaj już muszę przegrzebać. Oj, czekajcie. Nie będę stopować, bo nie ma sensu to stopować, bo zdrapki szybko się wyławiają. Mamy numerek siódmy. Trzymaj, Monia, mocno kciuki, że tutaj coś fajnego wpadło. Jeszcze nie mieliśmy pięćdziesiątki, setki czy, czy więcej. dwadzieścia to jest najwyższa wygrana, jaka udała się tutaj trafić. czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, jeden, cztery i trzydzieści pięć. A tutaj mamy tak, mamy dwójeczkę, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, no i mega pensja po raz pierwszy. jedenaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści sześć, tak brzydko się drapie, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. siedemnaście brak, dziewięć nie mamy, czterdzieści nie mamy i osiem nie mamy, czterdzieści osiem brak trzydzieści dziewięć, sześć, osiemnaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden. Także niestety akurat ta zdrapeczka była pusta. Cykniemy kontrolne. Jest D J. Tak, to potwierdza, że zdrapeczka jest pusta. O, i cyknę sobie, że tu było zero. Zdążyłam <laughs> zatrzymać, przepraszam. Dzisiaj mam takie kichanie, że dajcie spokój. Yy, kopertka z numerem siedemnastym, Justynka z dawnego kanału Zdrapkomisia. I tutaj zobaczymy, co się kryje. Te koperty były najlepsze na świecie. <laughs> Mamy, mamy. Co będziemy drapać? Mm, cyk. Numer szesnaście, czyli linię zadyszkę z numerkiem szesnastym mamy. Yy, dobra. A to... Mm, ja coś tam ostatnio mówiłam o szóstce, ale tak potem się zastanawiałam właśnie, czy to szóstka, czy to szesnastka, ale o, zobaczcie. Justynce i szesnastka przypadła. Więc jakby fajnie. Jeżeli to Justynki numer, no to oby był dla, dla niej szczęśliwy. Mam szesnasteczkę. Mówię wam, coś mnie chyba bierze, jak jest tak ciepło. Trzymamy kciuki, Justynko, ty również trzymaj. I szukamy wygranych. Bo no jak już kicham kilka razy, tak wiecie, co, co parę minut, no to to już jest taki znak, że przeziębienie jest bardzo, bardzo blisko. Oj, uwierzcie mi, nie chciałabym chorować, jakby to jest najgorszy czas na to. <clears throat> Dalej szukamy dzwonka. Dobra. Byliśmy ten, byliśmy sobie ze znajomymi w Warszawce i weszliśmy do takiego muzeum. <laughs> O, muzeum otwarte, ludzie wchodzą, wchodzimy i my. Powiem wam, że te dzieła były straszne. Jakby... Ja to się śmiałam, zaraz wam opowiem, z czego się śmiałam do nich. Do mojego chopa i do naszych znajomych. Ale chodzi o to, że te obrazy, one były takie... No, że jak się na nie patrzyło, to się czuło taki jakiś niepokój. I wiecie co? I tylko ja to czułam. Jakby oni mówią, mmm, dziwnie tu jest, wychodzimy. No i ja się tak do nich śmieję, mówię, słuchajcie, no jeżeli już wchodzimy do jakiegoś muzeum i ludzie zawzięcie co, na coś tam patrzą, bo znają się na tych dziełach sztuki, yy, to wypadałoby się, no nie wiem, zatrzymać, poobserwować.
Żeby, nie wiem, jakąś... Za... Jak to powiedzieć? Kurde, no nie wiem, jak to powiedzieć. Mm, jakieś zainteresowanie w, y, no wiecie, no, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Pokazać zainteresowanie tymi, tymi dziełami. Tym bardziej tam był jakiś typek w garniturze, który pilnował tego, kto tam wchodził i w ogóle. A oni tak przeszli i był taki obraz. Ej, serio podobał mi się. Ja nie znam się na sztuce, jakby nigdy to, to mnie nawet nie interesowało, tak? Ale ten obraz był taki, że jak się na niego patrzyło, to on... Jezu, nawet nie wiem, jak to powiedzieć. On coś do ciebie mówił, tylko za groma nie wiem co. Rozumiecie? Albo nie, nie wiem. I oni się ze mnie śmieli. Że co tak się zawiesiłam na tym obrazie, no nie? I coś tam było, o, bo to obraz yy, jak z twojego tatuażu. Możemy go wynieść i pozwiemy tego autora o coś tam, no nie? Że pomysł ściągnął. O matko, mówię wam. No ale co, no śmiesznie było. Yy, stwierdziliśmy, że yy, musimy znaleźć koniecznie Muzeum Pornografii. Mówię, świetne. Wszyscy byli na tak, więc no dobra, szukamy, szukamy. Jakieś tam opinie. No i potem się skończyło. No i nie można było namierzyć. Co się okazało? Yy, zamknęli. I on nawet chyba roku nie funkcjonował. Hmm. A tak to jest, bo jak ludziom coś się nie spodoba, to będą jakieś pisemka wysyłać i tak dalej. I nawet jak ktoś miał genialny pomysł, żeby coś otworzyć, yy, to, to oni to zamkną, no bo ludzie są jacy są. Um, łódki nie było? Nie. Dobra. Także fajnie, fajnie, że coś takiego robią. Że można sobie do tych muzeum wchodzić yy, za free. Czasami. Serduszko. Dobra, mamy to. Dalej mamy monetę. Mhm. Kości. Dobra. Dalej mamy piłkę. Piłka też jest. Dobra. Uwielbiam lato. O, mamy linię. Ekstra. Super, super. Uwielbiam lato, ale powiem wam, że wcale nie tęsknię za tymi czasami, gdzie bez wiatraka to po prostu nie da się wysiedzieć.
I to już, wiecie, to już coraz bliżej jest, są te czasy, że trzeba będzie niedługo wiatrak, kurczę, ściągać, bo człowiek się będzie parował. O matko kochana. Muszę sobie zamówić taki biurkowy, mały, do pracy, bo przecież ja tam oszaleję, jak będę tak się dusić. Dobra, lody chyba wszystkie. Następny symbol. Tęcza. Tutaj mamy tęczę. Mhm. Dalej szukamy kwiatuszka. Fajnie, bo przeważnie na jakimś tam, na jednym odcinku wpada jakaś wygrana. No wiadomo, że nie na każdym będą wpadać te wygrane, ale nawet jak jedna wpadnie, to już jest tak fajnie, no nie? Ten odcinek nie jest taki, jak to powiedzieć, pusty. Taki bez życia. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Dalej mamy biedronkę. Mhm. No i tu wysoko nie mamy. Cztery symbole do końca. Mamy wariata. Cyk, cyk, cyk. I jeden tylko był. Dalej mamy rower. Mhm. Dalej jest parasol. O, i mamy drugą linię. Super. Pięknie. I ostatni symbol. Okulary. Okulary nam tutaj coś poprawią. Jest trzecia linia. Super. Ale fajnie. <laughs> Dobrze, trzeba tylko sobie tak zerknąć tutaj, czy wiecie, czy jest nic niepominięte. Podkowa. Nie ma. Gwiazda. Nie ma. Balony. Też nie ma. Podkowa, gwiazda, balony, podkowa, gwiazda, balony, piłka. Piłka była, ale cytrynki nie było. Tak? Tak. Leżak.
Nie, leżaka również nie było. No i biedronka też omijak, ale cytrynki nie było. Dobra, czyli tutaj mamy tak, klapki są, okulary są, serduszko jest i łódź jest, jedna linia. Tutaj biedronka była, serduszko było, parasol była, trzecia linia, druga linia, przepraszam. I księżyc jest i to też. Dobra, mamy trzy linie. No, no, fajna ta szesnastka. <laughs> Zobaczymy, co się pod nimi kryje. Tutaj mamy dziesięć złotych. Tutaj mamy też dziesięć złotych. I tutaj mamy również dziesięć złotych, czyli trzydzieści złotych na tej zdrapeczce. E, kontrolne E, no to to by się zgadzało. Także fajnie, fajnie, fajna, fajna zdrapeczka się trafiła. Zapisujemy tutaj trzydzieści złotych. Ekstra. <laughs> To już mieliśmy co? Mieliśmy czterdziestkę, mieliśmy trzydziestkę. Ładnie, ładnie to wpada. I ostatnia y, kopertka na dziś to jest z numerem osiem. Niula ze Szczecina na kanał Ani serdecznie Was zapraszam. O, zobaczymy, co tutaj będziemy drapać. Ale mi to szybko idzie, dajcie spokój. Oj. Mega linię z numerkiem pierwszym. Dobra, Aniu, trzymamy za Ciebie mocno kciuki. Mega linię z numerkiem pierwszym. I ja już sobie poszukam. Mam linijki z numerkiem pierwszym. Także trzymamy mocno kciuki, Aniu, za Ciebie. Ty również trzymaj. Na kanał Ani raz jeszcze serdecznie zapraszam. Mówię, wątpię, żeby ktoś no nie znał, tak, tego kanału. <laughs> Raczej to jest niemożliwe, no ale gdyby tak się zdarzyło, to wpadajcie. Ania jest super. I mówi, że jestem jej sis, no bo jestem jej sis, ale y, jakby wam to powiedzieć, bo czasami też niektórzy pytali, czy naprawdę jesteście siostrami. Nie, tylko tak YouTube'owo. To jest taka moja y, siostra YouTube'owa. Tu jeszcze był naszyjnik. Y, I tu naszyjnik, ale pominęłam. <laughs> Tak chyba naj, najprościej powiedzieć. I tutaj diamencior. Podkowa. Jest tu. Następny symbol to jest foto. Foto mam tu, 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 I tutaj. Mhm. No powiem wam, że jestem mega ciekawa, czy na całą paczkę wpadnie. E, co to jest? Ananas. <laughs> Czy na całą paczkę wpadnie ten dolar. To jest, to jest po prostu taki symbol, że znaleźć go to normalnie ciężko. O, foto. Widzicie, jak pomijam? Dobra, ważne, że się znajduje. Dopóki się znajduje, to jeszcze jest dobrze. Dalej mamy yy, Biedronkę. A wy mm, za blisko przybliżyłam, bo wy nie widzicie różowej. Teraz będzie widać. Dobra, Biedroneczka jest tu. Właśnie mówię, chcę, żebyście dobrze widzieli, ale jak czasami się nie spojrzę, to nie widzę, czy od razu, to nie widzę, czy wy dobrze widzicie, a potem problemy, no. W miarę szybko się skapnęłam. Tu na górze mamy słoneczko. I na samym dole też słoneczko. Dobrze. Dalej mamy tak pierścioneczek. Tutaj mamy flaminga, nam tylko brakuje. Więc jak na razie zapowiada się dobrze. Żółw. Tutaj. Kolejny symbol to jest serduszko. Mhm, musiałam na chwilę przerwać, bo po schodach szli troszeczkę, wiesz, wiecie, tacy wczorajsi. I już coraz głośniej było i nie wiedziałam, czy będziecie słyszeć, jak będę coś mówić. Serduszka, no co, nie znalazłam? No chyba nie. Dalej szukamy kłódki. Mhm, nie widzę. Dalej kostki. Tutaj, tutaj. No kostek trochę nam tutaj rzucili, nie powiem, że nie. Ale tak samo mogliby nam rzucić flaminga. Moneta była? Nie, już mi się symbole i w zdrapkach mylają. <laughs> Dalej mamy lody. Tutaj.
Mm. No i więcej nie widzę. Najwyżej się znajdzie. Korona, kochani. Korona tutaj, tutaj i więcej nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek mamy. O, gwiazdy nam brakuje. <laughs> Dzwonek jeszcze jest tutaj, tutaj. Nie, to jest sakwa. Wróć. O, ale mamy sakwę, widzicie? No to tą gwiazdeczkę mogliby nam dać. Mhm. Sakwa jest jeszcze tu. Mhm. O, i tutaj. Dalej. Arbuzik. Oj. Dobra, wróciłam. Arbuzika szukamy. Czy nie znaleźliśmy? Nie znalazłam arbuzika. Dalej szukamy motylka. Muszę się nauczyć, żeby jak zasiadam do nagrywania, wyciszać ten drugi telefon. Bo to już nie jest pierwszy raz, jak mi coś tutaj zaczęło y, tarabanić. Dalej mamy kokos. Kokos jest tutaj, tutaj. Wiśnie dalej. Mhm. Ok. Dalej mamy autko. Tęcza. Dalej mamy klucz. Dalej mamy liść. Dobra, no to teraz, <clears throat> przepraszam, nawet prezent by nam dał tutaj linię. Czyli szukamy co? Flaminga, gwiazdę, prezenciora, piórko, winogronko, rower. No to już jakieś tam szanse są. Co mamy? Mamy zegar. Nie no, zegara to wcale nie było widać, więc nawet nie szukamy. Moneta. Moneta jest tutaj, tutaj. Wszędzie pewnie, gdzie nam brakowało po jednym symbolu. Dalej mamy cytrynkę.
<laughs> Paskudniki z lotto. Cytrynka jest jeszcze tu i tutaj. I ostatni symbol to piłka. Piłka nam tutaj nic nie daje. A mogło być tak pięknie. Tutaj mamy portfel warty stówę. No ta stówka mogłaby wpaść pod dolarem. Byśmy się cieszyli, prawda? I tutaj hel. Jakby nie było, kontrolne hel. No szkoda, szkoda, że linie zawiodły. Tak sobie podsumujemy. Yy, na, czekajcie, bo ja mam ułożone koperta, zdrapka, koperta, zdrapka. <laughs> Yy, na cztery zdrapeczki za pięćdziesiąt łącznie. Tak, tak. Mamy tak, mega linie puste, mega pensja yy, tutaj pusta, tutaj mamy dwadzieścia i tutaj mamy trzydzieści, czyli jest pięćdziesiąt. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w dzisiejszym odcinku. Mm, jakoś tak jest to z blisko. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w dzisiejszym odcinku. Bardzo się cieszę, że wpadają te wygrane. No co, trzymamy dalej kciuki, zobaczymy, jak tam się rozwinie sytuacja. Yy, w kolejnym odcinku może, wiecie, wpadnie coś w końcu takiego wow, a nie tylko jakieś yy, marne zwroty. Także dziękuję Wam ślicznie za obecność. Słyszymy się jutro. Miłego dzionka, popołudnia, wieczoru bądź nocy. Buziaki. Pa, pa, pa.